Witam w kolejnym filmiku. Projekt rozpoczęty. Dzisiaj, jak widzicie, <clears throat> zacząłem od rozbiórki. Zacznę od naprawy błotnika i naprawy drzwi. Dosyć ważnym elementem odrestaurowywania samochodów jest opisanie wszystkich elementów demontowanych, gdyż nie wiemy nigdy, jak długo potrwa naprawa. Wiadomo, możemy mieć dobrą pamięć, natomiast albo zdjęcia, albo zdjęcia i opisy to jest jeden z ważniejszych, wydaje mi się, etapów. Tak, część boczka, to znaczy elementów montażowych, jest zdemontowana. Najlepiej sobie dosyć dobrze pozabezpieczać jakąś folią ze względu na uszkodzenia, które mogą powstać w trakcie przemieszczania się zdemontowanych elementów. Boczek już jest w bagażniku. Drzwi zdemontowane, dosyć fajnie wyglądają, natomiast widzę, że już ktoś tutaj był. W późniejszym etapie pokażę na zdjęciach, jak wygląda faktyczny stan drzwi. Myślę, że na tą chwilę to tyle. Teraz jestem w trakcie demontażu śrub błotnika przedniego prawego. Możecie zobaczyć tutaj, że tutaj również ktoś już był. Widać to po bardzo świeżych śrubach oraz mastyce znajdującej się w otworach. Zobaczymy, co znajduje się pod tym błotnikiem. Z tego względu, że Fordziki w tych miejscach lubią sobie gnić. Zobaczymy, co tam będzie. Tutaj nie wygląda zbyt ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie.